Cześć moi drodzy, z tej strony Kozik z Miasta Traderów, a to jest nasz przegląd rynku krypto. Dzisiaj będzie bardzo o Bitcoinie, także będziemy sobie opowiadali, co się tam wydarzyło w ostatnich dniach, z racji tego, że bardzo ciekawa dyskusja wyszła na naszym Discordzie. No i dzisiaj wspomagać mnie będzie Benio. Także przywitaj się, piesku. Tak, tak, moja mordka. No i dobra, zaczynamy. W długim terminie Bitcoin cały czas jest w trendzie spadkowym, jego cena wynosi teraz 19 200 i waha się cały czas pomiędzy plus minus 10% w dniu dzisiejszym. Trend spadkowy. Czemu? To mówię, tak jak powiedziałem, to jest w długim terminie. Trend spadkowy będzie obowiązywał, dopóki cena Bitcoina nie rozjedzie nam tego miejsca, czyli okolic 33-34 tysięcy. Jeżeli cena pokona to miejsce, będzie nadzieja na dalsze wzrosty i warto będzie inwestycyjnie wchodzić oczywiście na korekcie, żeby móc wyciągnąć jeszcze wyższą cenę z tego bitcoina, ponieważ bardzo możliwe, że będzie to wyglądało wtedy w taki sposób. W okolicach 46-48 tysięcy dostaniemy kolejne zatrzymanie i z tego miejsca bitcoin dalej w długim terminie może być w trendzie spadkowym, nawet po zrobieniu takiej wielkiej korekty, ponieważ to by była wciąż korekta. W mojej opinii korekta coś jak ta. Może nawet powtórzenie czegoś takiego. Ale nie wybiegajmy zbytnio do przodu, ponieważ coś, co trzeba zapamiętać w tym momencie, to jest to, że Bitcoin jest w trendzie spadkowym w wysokim interwale, patrząc czy to na miesięczny, czy na tygodniowy interwał. Wchodząc już na interwał 24-godzinny, tak, czyli D1, widzimy, że tutaj kolejno dostawaliśmy wyższe dołki oraz wyższe szczyty w tym miejscu, co daje nam nadzieję na to, że po korekcie warto będzie szukać dalszych wzrostów. I taki sygnał dostaliśmy w tym miejscu. Ten duży impuls, który tutaj nam się pokazał, i był dla nas sygnałem do dalszych wzrostów. Co dalej? Ja po takich sygnałach jeszcze nie wchodzę. Dla mnie istotnym, ja po prostu poczekałem na korektę, żeby wejść najpierw w tym miejscu, następnie, co nie wyszło, następnie w tym miejscu. I zaraz to sobie rozłożymy na części pierwsze.
Żebym ja mógł wytłumaczyć Wam. Skoro tutaj dostawaliśmy kolejno, została rozjechana ostatnia płynność na shorty w tym miejscu, gdzie też shorty graliśmy stąd i stąd. Po rozjechaniu tego dla mnie była informacja, że będziemy chcieli wypełnić cały ten imbalance, który się znajduje tutaj. Tak? To jest imbalance, to jest nic innego jak puste świece i to trzeba wypełnić, wracając do ostatniej płynności, która jest w tym miejscu, czy price action, czy jakkolwiek chcecie to nazywać. Dla mnie jest to płynność i cena będzie chciała to wszystko zmitygować, gdzie tutaj to będzie pierwsze takie miejsce na porządne zatrzymanie. Oczywiście cena robi to, co chce, aczkolwiek według mnie jest spora możliwość, że do tego miejsca dojdziemy. Także ja poluję na wejście, żeby wypełnić to miejsce zaznaczone na czerwono. No i dobra, tak jak mówiłem, po otrzymaniu sygnałów wzrostowych zrobiliśmy powrót do ostatniej płynności, do ostatniego LBM-a, który się znajduje w tym miejscu. To jest LBM na wzrosty. Zaznaczmy go sobie ładnie w taki sposób. W tym miejscu oczekiwałem sygnału na wzrosty, który dostałem tutaj, tak jak Wam mówiłem. Tak, w tym miejscu dostaliśmy informację, że ostatnia korekta w tym impulsie spadkowym, czy tutaj w tej korekcie spadkowej, zależy na jaki interwał patrzymy, została złamana. Oznacza to, że dostaniemy prawdopodobne wzrosty. To zostało rozjechane, tak, tutaj dostaliśmy złamanie trendu, również to od razu zostało złamane, także nie było po drodze możliwości do przyłączenia się. Pierwsza taka możliwość do dalszych wzrostów, pierwsza taka możliwość pojawiła się tutaj. A właściwie to tutaj. I to była świeca, która bardzo mi się podobała. A wewnątrz niej znalazłem ładne złamanie w takiej postaci. To było złamanie, które bardzo mi się podobało. I po tym złamaniu ja sobie na tej korekcie, na tą płynność międzyświecową wszedłem w pozycję, stawiając ciasnego stop lossa, bardzo ciasnego stop lossa, ponieważ wiedziałem, że tutaj jest jeszcze sporo miejsca, które mogłoby nam odbić i kontynuować te spadki. Dlatego przypilnowałem tą pozycję, miałem okazję posiedzieć dłużej przy tym komputerze i obserwować to. Dlatego wszedłem tutaj wszedłem na tej świecy w pozycję, też na złamaniu z niższego interwału i pilnowałem pozycję ze stop lossem To było tak, ze stop lossem w tym miejscu. Po osiągnięciu 1 do 1 wyciągnąłem 50% pozycji, ponieważ tak jak mówiłem, z racji tego, że mieliśmy duże spadki, spore spadki i wiedziałem, że tutaj wciąż jest dużo miejsca do tego, żeby kontynuować te spadki. Także ja już tutaj byłem bezpieczny, po osiągnięciu 1 do 1 wyszedłem z 50% pozycji, czyli nawet jeżeli bym stracił, znaczy nawet jeżeli dostałbym SL-a, którego dostałem w tym miejscu, mnie to właściwie nie bolało, ponieważ no, wyszedłem po prostu z tej pozycji, wyszedłem z tej po prostu pozycji na zero. No ale dobra, co dalej? Ponieważ wczoraj również wspomniałem o świecy czyszczącej. Dlatego wrócimy sobie, ponieważ ja już również znowu jestem w pozycji, już wam tłumaczę, co miałem na myśli, mówiąc, że obserwuję świecę czyszczącą. Tutaj troszeczkę zgrane, to też sobie usuniemy, ponieważ to już nie jest istotne. Schodząc w dół, po wybiciu stop lossów w tym miejscu dostaliśmy mega zlecenie na tym malutkim cieniu, który na tym malutkiej przestrzeni tutaj weszło bardzo duże zlecenie, które dało nam sygnał, które rozjechało nam ostatnią korektę, czyli tą break of structure nam zrobiło. Dostaliśmy mocny impuls wzrostowy mówiący nam o tym, że tutaj siedzi sporo kasy. Ja w takim wypadku uznałem, że ok, tutaj część kasy została wyrzucona, czyli kolejne wybicie stop lossa jest możliwość na wrzucenie jeszcze większej kasy. Jestem pewien, że jeżeli byśmy spojrzeli na wolumen, którego ja nie robię, nie obserwuję, ponieważ to się pokazuje na świecach, co chcę widzieć wszystko, to w tym miejscu również mieliśmy większe wykupienie. No i zobaczcie, jak ta świeca pięknie wygląda, ten młot. Ja już to obserwowałem na interwale godzinnym i szukałem tak zwanej świecy sponsorującej, sponsorship candle. I po tym zejściu, po tej świecy, zejściu w dół, to wykupienie, które się tutaj odbyło na tej świecy, znaczy wam to, żeby to było ładnie widoczne, było dla mnie sygnałem do zakupu. Czekałem sobie spokojnie na zamknięcie tej świecy i zaryzykowałem również ciasne wejście w takiej postaci.
O, coś mi się tutaj z USB dzieje. W tym momencie po osiągnięciu 500 coś tam procent, to chyba nawet na całej, gdzieś w tych okolicach, ja sobie wyciągnąłem część pozycji i czekam, teraz obserwuję, co się dzieje dalej. Także tutaj już jestem bezpieczny. Dla mnie ta świeca, która zeszła tak nisko, została tak mocno wyciągnięta, tak? Dla mnie to już był sygnał do tego, że jedziemy w górę. No i fakt, ten wzrost był naprawdę kozacki, który również rozjechał nam pierwszą płynność w tym miejscu, ponieważ tutaj też było wejście na fajnego shorta, pierwsze wejście w to miejsce. Zobaczcie, fajna reakcja, aczkolwiek ta reakcja nie daje nam żadnego, nie dała nam żadnego złamania trendu i kontynuujemy ruch w górę, który wygląda w taki sposób i który prawdopodobnie będzie wyglądał również w taki sposób. Dopóki żadna z tych korek nie zostaje rozjechana, ja cały czas obserwuję wzrosty i patrzę wzrostowo. Jak długo? No to tak jak mówię, patrzę, po prostu obserwuję te stop lossy i ja już jestem bezpieczny, ponieważ swój zysk tutaj wyciągnąłem. Jestem na break-even również, także żeby mieć ten zysk zapewniony. A następne miejsce tak naprawdę do dołączenia będzie przetestowaniem tego spadku. Ładny kolorek. To możemy sobie usunąć. Obserwujemy. Będę teraz obserwował to w taki sposób. Prawdopodobnie również na interwale jednogodzinnym, ponieważ ja ostatnio gram na wyższych interwałach, nie mam czasu obserwowania 15 czy 5 minutówek, czy 15 <laughs> sekund. Także dla mnie to miejsce teraz będzie istotne i zobaczymy, no być może nawet sobie dołożę, jeżeli tutaj dostanę znowu jakieś informacje o tym, że warto tutaj, że warto zagrać w tym miejscu. Także wracając do tego, czym jest świeca czyszcząca. Jest to wejście po ostatnie stop lossy, zejście czerwoną świecą, następnie wyjście, mocne wyjście, powrót w te poziomy, gdzie ta świeca się rozpoczęła i zamknięcie się zielone. Tak? Na dwugodzinnym interwale też widzicie, tutaj był piękny młotek. Tak, to właściwie to jest bardziej doji niż młotek, ale to zielone zamknięcie już mnie satysfakcjonowało do tego, żeby podjąć decyzję o tym, żeby w tym miejscu wejść. Co prawda, teraz jeżeli chodzi o pytania Hermana, jest to wejście przeciwko trendowi. Co to oznacza?
Wyczyśćmy sobie wykres, ponieważ to jak najbardziej ma sporą szansę na dalsze spadki. Dlaczego? Dlatego, że ten ruch w dół wygląda mniej więcej tak. Mamy niższe dołki, niższe szczyty, tak, możemy tak to określić. Teraz to wygląda w taki sposób. Co teraz? Ostatnią istotną według mnie korektą w tym spadku jest to miejsce. Czyli żebyśmy mieli większą szansę na wzrosty, musimy pokonać w taki sposób, chociażby w taki sposób, tak, żeby rozjechać to miejsce. Musimy dostać trendowe zamknięcie na tym interwale, czy to na jednogodzinnym, czy na dwugodzinnym. Oczywiście czym wyższy interwał, tym większe szanse. I po czymś takim po prostu oczekiwać na korektę, żeby móc wejść, czyli przetestowanie korektę, czyli przetestowanie tego impulsu, ponieważ po rozjechaniu korekty to będzie po prostu impuls już, a nie korekta. I na reteście wejść w pozycję, która powinna nam rosnąć te okolice. Mam nadzieję, że jest to w miarę prosto wytłumaczone. Jeżeli nie, to zapraszam serdecznie na naszego Discorda, żebyście tam będziecie mogli zadawać pytania. Tam również razem ze mną działają inni traderzy, których już pewnie widzieliście, czy może słyszeliście na naszym kanale, ale na pewno bardzo dużo fajnych duszyczek jest na naszym serwerze, którzy z miłą chęcią odpowiadają na pytania początkujących, odpowiadają na pytania, czy to jest price action i tak dalej. Generalnie pomogą Wam w dalszym rozwoju, czy tam skierują na odpowiednią literaturę lub kursy i tak dalej. W każdym bądź razie myślę, że to jest dosyć prosto. Tak jak wiecie, ja czekam w tym momencie, tak jak mówiłem, czekam na przetestowanie tej świecy czarnej lub jeżeli to pęknie, to całego tego impulsu. Również, moi drodzy, biorąc pod uwagę to, że możemy dostać kontynuację w taki sposób. To też jest bardzo możliwe i wręcz to jest nawet silniejsze od moich wzrostów, które ja robiłem, które ja otwierałem w tym miejscu, tak, ta pozycja. Ponieważ no, idziemy z trendem, a trend na tym interwale, na który patrzymy, jest ewidentnie spadkowy, tak? Aczkolwiek zwróćcie uwagę na to, że po wybiciu pod Po rozjechaniu tej płynności, po kolejnych wyższych dołkach i wyższych szczytach, to jest retest dla tych wzrostów. Jeżeli retest wypadnie pozytywnie, a już tutaj dostaliśmy te pierwsze informacje, czy to w tym miejscu, czy to w tym miejscu, do tego, że ten retest się odbywa właśnie pozytywnie i będziemy mieli kontynuację, naszym obowiązkiem jako traderów jest zagranie tego, jeżeli korzystacie z tej samej metody. Jeżeli to się okaże stop lossem, trudno. No, trzeba brać pod uwagę, że nie każda pozycja wychodzi, aczkolwiek zysk z tego miejsca, jeżeli nawet byśmy wchodzili po tej świecy i to, no sorry, nie to, wchodzilibyście po tej świecy, patrząc na interwał 24-godzinny i stop lossa dali sobie po prostu bezpiecznie pod tym. Jest to ryzyko, jakie ja jestem gotów ponieść. Także to jest moje myślenie. Jeżeli macie jakieś pytania, walcie śmiało. Mam nadzieję, że dosyć, dosyć prosto wam to wytłumaczyłem. A na koniec dla niedowiarków, ponieważ było tam kilka pytań, zaraz wrzucę, tutaj gdzieś się pojawi moja pozycja i moje wejście. No dobra, to tyle z dzisiejszej analizy Bitcoina. Wyszło około niecałe 20 minut, także troszeczkę się rozgadałem, ale to też dlatego, że ostatnio mnie troszeczkę mniej było, także tęskniłem za wami. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. I do usłyszenia na następnym filmiku oraz do zobaczenia na mieście. Trzymajcie się, do usłyszenia.